Aby obliczyć pole powierzchni całkowitej walca, musimy znać promień podstawy oraz wysokość. Ten wzór na pole całkowite, znajdziesz w tablicach maturalnych. W pierwszym kroku policzymy h. Widzimy, że w przekroju osiowym mamy trójkąt prostokątny, gdzie przeciwprostokątna D ma długość równą 12 cm oraz podany jest kąt alfa o mierze 30 stopni. No i tutaj możemy obliczenia wykonać w oparciu o własności trójkąta 30, 60, 90 stopni lub możemy skorzystać z trygonometrii. Ja wybiorę tą drugą opcję i zapiszę, jak policzyć sinus kąta alfa. Sinus kąta jest to stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta do długości przeciwprostokątnej. No i teraz podstawmy tutaj liczby. W miejsce kąta alfa wstawiamy 30 stopni, h obliczamy, d jest równe 12. Sinus 30 stopni odczytujemy z wartości z tabelki z wartościami funkcji trygonometrycznych. To jest 1 druga, więc tutaj zapisujemy 1 drugą, no i to się równa h podzielić przez 12. Następnie mnożymy po przekątnych, otrzymujemy 2h równe 12, no i dzielimy obustronnie to równanie przez 2. W ten sposób policzyliśmy h, to jest 6 cm. W kolejnym kroku wyznaczmy długość r. R będziemy liczyć z funkcji cosinus. Zapiszemy więc, że cosinus kąta alfa to się równa i uwaga, cosinus jest to stosunek przyprostokątnej leżącej koło kąta, cosinus koło kąta, tak to można zapamiętać, a sinus to jest naprzeciwko kąta, nie? Więc wystarczy zapamiętać, jak jest z cosinusem. Cosinus jest koło kąta i koło kąta mamy odcinek o długości 2r. Więc to jest 2r do długości przeciwprostokątnej, do d. Cosinus 30 stopni odczytujemy z tabelki, to jest pierwiastek z 3 drugich. Mnożymy po przekątnych i dzielimy obustronnie równanie przez 4. Teraz mamy już wszystkie informacje, które pozwolą nam obliczyć pole całkowite. Przepiszmy wzór. Podstawmy liczby.
Przed nawiasem mamy tak, 2pi razy 3 pierwiastek z 3 to jest 6 pierwiastek z 3 pi. W nawiasie tych liczb nie dodamy, ponieważ jedna z nich jest liczbą niewymierną, ale możemy ten nawias pomnożyć przez 6 pierwiastek kwadratowy z 3 pi. Otrzymamy wówczas, może tak, tutaj jeszcze to przeliczę, 6 pierwiastek z 3 razy 3 pierwiastek z 3, żeby nie było wątpliwości. Mnożymy 6 razy 3 to jest 18 i pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 to 3. I to jest 54. To tutaj zapiszemy 54 pi dodać i teraz mnożymy to z tym, czyli otrzymamy 36 pierwiastek z 3 pi. To się równa. Możemy jeszcze wyłączyć wspólny czynnik przed nawias. Wspólnym czynnikiem będzie 18 pi, a do nawiasu wstawimy 3 dodać 2 pierwiastek kwadratowy z 3. No i dopiszmy jednostkę na końcu.